Cześć moi drodzy, dzisiaj jest 6 kwietnia 2015 roku, drugi dzień świąt. Z tej okazji życzę Wam jeszcze oczywiście wszystkiego najlepszego. Na moim kanale wydarzyła się fajna rzecz, bowiem stuknęło mi 20 widzów, a obiecałem już kiedyś, dawno, dawno w filmiku, że jak będzie 20 widzów, to będzie konkurs. Słowa dotrzymuję i właśnie taki konkurs dzisiaj przedstawiam Wam karty do wygrania, oczywiście karty, ale nie tylko karty, więc zapraszam do oglądania. Może najpierw zaprezentuję Wam, co jest do wygrania. Mamy takie naręcze kart z różnych edycji. Tutaj mamy kilka bazóweczek tutaj mamy, to jest update i to właściwie jest, chyba jest 5. Jest to Aogo, Stiepanenko, Ter Stegen, Ningues i Dirar. Z update'em na razie nie dawałem dużo, bo to wiem, bo to jeszcze nie mam jeszcze tyle powtórek, a nie chciałem też wszystkich kart się od razu ten, no wiecie, o co chodzi. No i tutaj mamy podstawową edycję Champions League, tu mamy Thiago Silva, Mbemba, Sanogo, Fernando, Luis Adriano, Ribery, Mbemba, Marchisio, Florenzi, Carvajal, Halsti, Viergever, Fernando, Newtnik, Siovas. Tu mogą być powtórki, bo ja tak nawet nie ten. Rodriguez, Lam, Benzema, Muslera, Weidenfeller, Lewy, Luis, De Sanctis, Suarez, Johansson, Muslera, Weidenfeller, Lewandowski, Matic, Carvalho. O, tu jeszcze są dwie karty z update'u, Gibbs i Lampard. Tak więc jak to się prezentuje, jeśli chodzi o Champions League. Teraz kolejna edycja to jest Euro, bazówki z Euro. Do wygrania Błaszczykowski, Wasilewski, Götze, Szewczenko, Torres, Tziolis, Fabregas, Milner, Rolando, João Pereira, Fahey, Joris, Husiew, Van der Vaart, Ninis, Pospech, Montolivo, Hugo Almeida, Andrés Iniesta na Star Playerze, Papadopoulos, Sokratis Papadopoulos, Luuk de Jong, Fanis Gekas, Pawluczenko, Elm, Remi, Badstuber, Simunic i to tyle, jeśli chodzi o euro. I teraz zaczynają się nam karty już specjalne. I takimi kartami specjalnymi są z update'u dwie karty Berlin.
Tutaj mamy z tym miastem. Aha, nie, nie, jedna Berlin i piłeczka. Champions League tutaj mamy Mastery, Ronaldo, Srna, Pirlo, herby do Szachtaru, PSG i Galatasaray. Z Euro specjalne z Goalstopper Given, Fans Błaszczykowski i Dirk Kuyt na fansie również. No, podstawowa edycja Champions League, Gianluigi Buffon na fansie, Defensive Rock David Luiz, Expert Ashley Cole, La Decima z Ramosem i piłka i Inventiveness James Rodriguez na karcie Inventiveness jest, mnie się wydaje, że najlepszą kartą do wygrania. Ładna karta w dobrym stanie, czyli takie są karty do wygrania. Ale mówiłem, że nie tylko karty są do wygrania. Więc najpierw jeszcze Wam objaśnię zasady. Zasady są takie, że trzeba po pierwsze zasubskrybować mój kanał. Po drugie, możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, ale nie musicie. Po trzecie, napisać w komentarzu biorę udział. No i teraz tak, plus. Jeśli chcecie wygrać gry. I jeśli tak, jeśli macie albo Xboxa, albo PC-ta, piszecie biorę udział, plus, znak plus i piszecie, zgadujecie mojego ulubionego piłkarza z ligi angielskiej. Jeśli zgadniecie, możecie do mnie ten, o Boże, możecie wtedy napisać, jak zgadniecie, które gry wolicie. Jeśli macie Xbox 360, to wtedy wygrywacie Gears of War 3. Troszeczkę już, znaczy raz tam chyba czy dwa grałem, ale to ja tego nie czuję. Babcia mi kupiła kiedyś na święta, ale ja jakoś tego ten, no nigdy nie lubiłem w to grać. A jeśli macie PC-ta, niestety nie mam wersji na PlayStation, bo mam tylko Xboxa. Jeśli macie PC-ta, to wygrywacie dwie gry. Need for Speed Pro Street i quiz piłkarski Król Futbolu. Tak więc tak to się prezentuje. Tak więc jeszcze raz. Subskrybujecie mój kanał, możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i piszecie w komentarzu biorę udział.
I jeśli chcecie wygrać którąś z tych gier, to wtedy piszecie biorę udział plus i piszecie mojego ulubionego piłkarza z ligi angielskiej, który wam się wydaje. Podpowiem tylko, że nie jest to zawodnik z klubu londyńskiego, ani Chelsea, ani Arsenal. Tak, ani żaden inny londyński klub. To takie ułatwienia. Czyli jeśli ktoś trafi tego piłkarza i zostanie wylosowany, to wygrywa oczywiście te karty i którąś z tych gier. I nie ma takiego czegoś, że na przykład macie PC i Xboxa, to wybierzecie wszystkie. Tylko albo jedno, tak? Albo drugie. No bo też mi się by to nie opłacało. No i jeszcze, co jeszcze? Rozwiązanie konkursu za 2 tygodnie. Może być za 2 tygodnie. Musi być przynajmniej 10 osób uczestniczących w tym konkursie. No i co? Myślę, że zasady są jasne. Ja w komentarzu będę pisał numerek, który macie w losowaniu. Tak więc myślę, że wszystko powiedziałem. Jeszcze raz po raz ostatni subskrybujecie, lajkujecie, ale nie musicie. Piszecie biorę udział, jeśli chcecie wygrać którąś z gier. Plus mój piłkarz ulubiony z Ligi Angielskiej waszym zdaniem. Jeśli traficie, wygrywacie wszystko. Jeśli traficie tylko piłkarza, będzie nagroda pocieszenia, tak więc to wszystko dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwy zwycięzca. A na razie dziękuję za oglądanie. Dzięki za 20 subskrypcji. Naprawdę fajnie, że jesteście. I to wszystko. Subskrybujcie dalej. Na pewno pojawią się kolejne konkursy. Do zobaczenia. Kowalex. Cześć!